Czołówka polskiego maratonu przybyła do Olesna, by rywalizować w dziewięćdziesiątych Mistrzostwach Polski Mężczyzn i czterdziestych Mistrzostwach Polski Kobiet na królewskim dystansie. I choć sytuacja epidemiczna nadal jest trudna, to zawody udało się zorganizować w błyskawicznym tempie.
Kiedy dowiedziałem się, że odwołali Mistrzostwa Polski w Dębnie z powodu pandemii, tam była sytuacja taka bardzo ciężka. Henryk Szost, rekordzista Polski w maratonie, zadzwonił do mnie i poprosił, żeby znaleźć miejsce na organizację Mistrzostw Polski w maratonie. Nie zastanawiałem się zbyt długo. Od razu wybór padł na Olesno z tego tytułu, że pochodzę z Praszki i tutaj sercem jestem związany z tym powiatem i przy życzliwości bardzo dużej pana burmistrza Olesna, policji, służb sanitarnych udało nam się zorganizować w ekspresowym tempie, bo właściwie tylko dwa i pół tygodnia mieliśmy czasu, Mistrzostwa Polski.
Stawką zawodów były nie tylko medale Mistrzostw Polski, ale także minima na Igrzyska Olimpijskie w Tokio.
Zawodnicy z czołówki Polski, mężczyzn i kobiet, chcą uzyskać minima olimpijskie, które będą uprawniały ich do startu na olimpiadzie w, w Tokio. Te minima są bardzo mocne, bo to jest w przypadku mężczyzn dwa jedenaście trzydzieści, w przypadku kobiet dwa dwadzieścia dziewięć trzydzieści.
Oleski maraton stał się okazją do praktycznego otwarcia stadionu lekkoatletycznego, a zawodnikom i kibicom pozwolił choć na chwilę zapomnieć o epidemicznej rzeczywistości i poczuć smak rywalizacji na najwyższym poziomie.
Ja chciałem wyrazić ogromną, ogromną radość z tego, że impreza takiej rangi jest organizowana w Oleśnie. Zdajemy sobie sprawę, że czasy są trudne, ale każda, każda uroczystość, każda impreza, każdy powód do tego, aby e, mieszkańców, czy w ogóle ludzi wyprowadzić z takiego, z takie, z takiej atmosfery e, raczej smutnej i niezbyt radosnej, uważamy za bardzo celowe. Bardzo się z tego cieszymy i mamy nadzieję, że wszyscy uczestnicy doznają tutaj wielu pozytywnych wrażeń, a przede wszystkim osiągną jak najlepsze wyniki sportowe.
Zawodnicy, którzy przybyli do Olesna z całej Polski, nie kryli zadowolenia z poziomu organizacji zawodów.
Super, naprawdę y, fajnie, y, przynajmniej na, dzień, na tą chwilę widzę, że naprawdę y, impreza przygotowana na najwyższym poziomie. No i tak, i tak powinno być, prawda? To są Mistrzostwa Polski.
Bardzo dobre, bardzo dobre. Powiem szczerze, lepsze niż myślałem. Jak się dowiedziałem, że tu będzie maraton w Oleśnie, to nie wiedziałem, czego się spodziewać, a naprawdę fantastyczna organizacja. Fantastyczny obiekt, fantastyczne miasto, super.
Na linii startu stanęła setka zawodników i zawodniczek, którzy do tego momentu przygotowywali się wiele miesięcy.
Trzy miesiące ciężkich treningów po sześćset siedemset kilometrów miesięcznie. No, można powiedzieć, że dużo aspektów do tego miało też, bo też były odnowa biologiczna, spędzony czas na treningu to ponad trzy i pół godziny dziennie, więc jest dużo tego.
Przed każdym maratonem jest taka nerwowa troszeczkę atmosfera, ale tutaj nie ja dzisiaj będę grała pierwsze skrzypce, także ustawiam się w drugiej linii i liczę na życiówkę, ale nie tak imponującą, jak tutaj mają niektórzy.
To jest y, faktycznie specyficzny rok. Zobaczymy. Fajnie, że się te mistrzostwa odby- odbywają. Fajnie, że organizatorzy e, na tak wysokim poziomie tą e, imprezę przygotowali. I miejmy nadzieję, że padną tutaj rekordy, o których e, ci czołowi zawodnicy marzą i na, na, które, na które wyniki mocno ciężko pracowali.
Ostatecznie mistrzami Polski zostali Kamil Jastrzębski z wynikiem dwie godziny dwanaście minut i pięćdziesiąt osiem sekund oraz Aleksandra Lisowska z czasem dwie godziny trzydzieści minut i czterdzieści siedem sekund, a to sprawiło, że walka o minima olimpijskie będzie toczyć się w czasie kolejnych startów.